Witam bardzo serdecznie w dwudziestym już ósmym tygodniu ciąży. Dwudziesty ósmy tydzień rozpoczyna nam siódmy miesiąc ciąży, a siódmy miesiąc ciąży rozpoczyna nam trzeci trymestr. Także tak, tak, jesteśmy już w tej końcowej fazie e, ciąży. Powoli, powoli można zacząć odliczać dni do porodu i do jej końca. No i w związku z tym oczywiście mamy już duży brzuch i odczuwamy wiele dolegliwości z nim związanych. Jest nam po prostu ciężko i co możemy zrobić? Odpoczywać. Jedyne, co możemy, to odpoczywajmy, kiedy tylko mamy taką możliwość. Ja wiem, że nie zawsze taka możliwość jest, szczególnie jeżeli to nie jest nasza pierwsza ciąża i mamy małe dzieci, ale starajmy się w miarę możliwości jak najwięcej odpoczywać, czyli po prostu co? Leżeć. Leżeć na boku, najlepiej prawym albo lewym. Dla mnie osobiście to jest najlepszy odpoczynek. Wystarczy, że sobie poleżę przez jakieś pół godzinki e, i siły wracają i później jestem w stanie coś tam w domu zrobić i czuję się dużo lepiej. Zachęcają nas też w ciąży do pływania. No zdecydowanie zgadzam się, jest to świetna forma aktywności fizycznej. Bardzo dobrze wpływa na mięśnie, jest bardzo pomocna, bardzo wartościowa dla ciężarnych. Co konkretnie nam robi to pływanie? Wzmacnia nam mięśnie pleców i nóg, które są szczególnie obciążone w ciąży. Wzmacnia spojenie łonowe, zapobiegając w ten sposób jego rozchodzeniu się. Ponadto poprawia krążenie i zwiększa wydolność całego układu oddechowego. Dzięki temu płód jest lepiej dotleniony. Także jak widzicie, same plusy. Także jeżeli tylko macie w okolicy jakiś basen i umiecie, lubicie pływać, to serdecznie zachęcam. No ja niestety tutaj się przyznam, że pływakiem jestem beznadziejnym i <laughs> niestety nie pływam, ale Wam oczywiście polecam. Pływanie może sprzyjać jakimś tam infekcjom dróg moczowych i w ogóle ciąża może też sprzyjać infekcjom. A z takich naturalnych metod tutaj przy okazji na te dolegliwości polecam Wam oczywiście picie dużej ilości wody i suszoną żurawinę. I mam to przetestowane u siebie, u moich córek. Jak tylko coś tam się w tym temacie zaczyna dziać, od razu paczka suszonej żurawiny e, i pomaga. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam ją polecam. A co u naszego babysia? Babyś ma już, słuchajcie, E, nieco ponad kilogram i cała jego długość to około trzydzieści sześć centymetrów, czyli tyle co torebka cukru. E, natomiast no ja Wam tutaj powiem, że nasz syneczek jest troszeczkę mniejszy, mm, tak jak moje dziewczyny zresztą, i waży trochę mniej, około stu gramów mniej, czyli gdzieś tam niedawno przekroczył, e, dziewięćset gramów. Maluch ma już ukształtowane całkowicie oczy, może je już otwierać, do tej pory nie było to możliwe, bo były zrośnięte. E, kolor jego tęczówek, to pewnie wiecie, ukształtuje się ostatecznie dopiero kilka miesięcy po porodzie. Ale co ciekawe, co poniekąd też wiąże się z oczami, e, maluszek oczywiście dużo śpi i również śni. E, jak twierdzą psychologowie, e, widać to szczególnie mm, po ruchach gałek, gałek ocznych w tej fazie mocnego snu, w fazie R E M. I wtedy maluszkowi się śnią różne rzeczy. Co takiego może się śnić naszemu maluchowi? A słuchajcie, śni o tym, co robił. Czyli na przykład jak ruszał nóżką, czy też rączką, jak bawił się pępowiną, czy na przykład reagował na jakiś głośny dźwięk. W ten sposób w główce malucha układa się ta zdobyta wiedza, e, wrażenia i doświadczenia, których doświadczył. Wszystko mu się to pięknie, e, w główce układa, no i w ten sposób, e, dojrzewa jego mózg. Także jest to bardzo, bardzo ważne i istotne. Co też ciekawe, maluch już pobiera naukę mowy. <laughs> Brzmi tak, jakby chodził do szkoły, ale oczywiście to się wszystko dzieje naturalnie. Wcześniaki, które są urodzone już właśnie w dwudziestym ósmym tygodniu ciąży, e, nawet nie tyle rozpoznają dźwięk swojej mamy, bo oczywiście robią to, są w stanie swoją mamę rozpoznać, e, ale także znają jego rytm i ton i także wyraźnie reagują na nastrój, e, który te dźwięki odzwierciedlają. No i to tyle z takich najważniejszych informacji z tego właśnie tygodnia. Idziemy teraz do sklepu kupić coś dla naszego maluszka. Idziemy do sklepu akpol, takiego, jak ja to mówię, królestwa dla dzieci, gdzie znajdziecie wszystko. Od tych malutkich rzeczy, drobnych, po wielkie wózki, foteliki. Także coś na pewno dla naszego malucha kupimy. Dzisiaj jedzie ze mną. Mam nadzieję, że mi będzie pomagać, a nie przeszkadzać.
Już jestem w domu, wróciłam. Tu są moje zakupy. Zaraz Wam co nieco pokażę, co kupiłam. Spędziłam, słuchajcie, tam niecałą godzinę. I to było bardzo, bardzo krótko i bardzo szybko. Ja miałam konkretną listę, konkretnych parę rzeczy, które potrzebuję, które chcę kupić. No wiecie, to jest moja trzecia ciąża. Ja dużo rzeczy mam po dziewczynach. Nie muszę kupować tych takich dużych, tych takich ważnych rzeczy, jak na przykład chociażby wózek czy łóżeczko z materacem. A wybierając takie rzeczy naprawdę no dużo więcej czasu musimy na nie poświęcić. Ale właśnie sklep jest oczywiście świetny, jest rewelacyjnie zaopatrzony, jest ogromny i naprawdę znajdziecie tam wszystko. To jest moim zdaniem fajna sprawa, szczególnie pójść pierwszy raz, tylko się nie przeraźcie. <laughs> Ale można tam skompletować całą wyprawkę właśnie tych dużych rzeczy, wózki, foteliki, gdzie też oczywiście profesjonalne doradztwo e, otrzymacie. Łóżeczka, wanienki, oczywiście pełno ciuszków, zabawki, e, wiadomo, smoczki, kosmetyki, jakieś rzeczy dla mamy, do porodu, po porodzie. Wszystko. Muszę się napić. No i co ja kupiłam? Słuchajcie, tutaj mam z tyłu, zobaczcie, jaki fajny, męski e, przewijak na łóżeczko.
E, oczywiście rożek. Ja sobie, słuchajcie, nie wyobrażam e, tego początku e, szpitala, porodu, tego czasu po porodzie e, bez rożka, e, także serdecznie zachęcam. E, I ręczniczek, tak, bo przyda się na pewno nowy. Fajne są te, e, te ręczniczki z kapturkami. I słuchajcie, o, <laughs> już zjedzone <laughs> przez moją córę. E, chipsy, słuchajcie, zdrowe też mają. Także ekstra punkty, ekstra punkty za chipsy. No i słuchajcie, trochę ciuszków. E, no trochę tych ciuszków tutaj kupiłam, trochę na nie wydałam. E, no wiecie, przy dziewczynach mało co kupowałam, bo akurat większość rzeczy dostałam. No ale teraz przy synku nie mam od kogo tych rzeczy dostać, więc mnie nie mam wyboru. Muszę kupić sama. I wiadomo, trochę budżet boli, ale słuchajcie, to ma swoje też plusy, bo naprawdę wybieranie i kupowanie tych dziecięcych ciuszków to jest ogromna po prostu przyjemność. Oczywiście jakieś skarpetusie. I przede wszystkim, słuchajcie, kupiłam bodziaki i kupiłam pajacyki. O, a to jest w ogóle, słuchajcie, super. Oj, odpadło. Taki, aha, bo pani mi to zdjęła. <laughs> Słuchajcie, taki fajny w ogóle zestaw. Yy, właśnie do szpitala. Tutaj mamy body. Tak. Mamy body. Śpioszki. Na to mamy jeszcze o taki fajny kaftanik i czapeczkę. Także taki fajny zestaw. To jest akurat marka Koala. W ogóle wszystkie marki, które tam znajdziecie, jeżeli chodzi o ciuszki w Akpolu, to są naprawdę fajne, dobre marki. Yy, materiały są bardzo dobre. Jakość jest naprawdę też bardzo dobra i myślę, że warto też w takie dobre jakości ciuszki zainwestować. No i co? I mamy bodziaki męskie jeden. I mój synek ma się urodzić gdzieś w połowie września, więc będzie się robiło już tylko coraz zimniej, zimniej i zimniej. No i najprostszym zestawem, co będę go po prostu ubierać, jak będzie jeszcze taki malutki, leżący, to będą po prostu body i na to pajacyki. Dlatego właśnie na tym się skupiłam. Taki fajny pajacyk. I taki. I taki. Trochę się zmęczyłam, idę sobie odpocząć, a Wam polecam. Polecam Wam tam wpaść. Tylko tak jak mówiłam, zarezerwujcie sobie troszeczkę czasu. No ale to jest fajne, że tam jest wszystko, bo nie musicie latać i szukać w innych różnych miejscach, w innych różnych sklepach innych rzeczy. Także jeszcze raz szczerze polecam.